Cześć, tu Cysia i witam Was w moim Lacjum. Przepraszam za nieogarnięcie twarzowe i w sumie ubraniowe też. Przepraszam za stukanie, ale szynszyle po prostu y, teraz stwierdziły, że nie wiem, jed, jedno robi je sianko, drugie skacze, nie, nie wiem, co tu się dzieje. Chciałabym Wam powiedzieć, w sumie nie wiem o czym, bo włączyłam tą kamerę w sumie tak, bo chciałam. Nie wiem w sumie, po co ja włączyłam tą kamerę. Ale powiem Wam o moich nowych przemyśl- o moich przemyśleniach na temat kanału i co właściwie się będzie tutaj działo. Możliwe, że to jest ostatni gadany film na najbliższy czas, bo zdecydowałam, że skupię się bardziej na śpiewaniu. Będzie pojawiać się więcej piosenek, mniej gadania, ale to nie znaczy, że w ogóle nie będzie filmików rozmawianych, ponieważ jednak to jest zabawa dla mnie, więc... Yy, a jeśli chodzi o piosenki, to będę starać się śpiewać takie najnowsze hity, jak i, jak i piosenki, które są już od dawna znane, piosenki z musicali, z bajek, po prostu wszystko, co mi się spodoba. Więc nie, nie krępujcie się, jak wam coś wpadnie w ucho i stwierdzicie, że chcielibyście posłuchać tego w moim wykonaniu. Zawsze możecie napisać w komentarzu. Ja, ym, jak spodoba mi się ten pomysł, oczywiście dam wam serduszko. Yy, i, i tak, byleby nie rap, bo z rapem sobie średnio radzę. <laughs> Jak na razie przynajmniej. Więc yy, jak się nauczę rapować, to dam wam znać. <laughs> Opowiem wam ogólnie o moim życiu, że mm, ogólnie myślałam, że kwarantanna to będzie, no niby tutaj nauka, ale jednak będzie lajcik, nie? Jednak lajcik, jednak coś tam. <laughs> Jeśli chodzi o naukę, to powiem, że trochę zawaliłam, bo zamiast robić yy, na bieżąco, to trochę czasami mówiłam sobie, a dobra, to zrobię jutro, bo już dzisiaj jestem zmęczona, a to ten. I zamiast zrobić to, co musiałam w jeden dzień zro- zrobić, to zrobiłam w dwa dni i potem z tego drugiego dnia też się nazbierało i tak właśnie teraz nadrabiam e, lekcje. <sighs> Więc <laughs> nie polecam. E, w sumie oprócz nauki, no bo wiadomo, że pomimo tego, że trochę jej jest, to jednak nie, nie, człowiek nie działa na pełnych obrotach dwadzieścia cztery na siedem, więc muszę coś robić oprócz. I jestem z siebie dumna, zaczęłam uczyć się języka migowego. Na razie ogarniam liczby oraz alfabet. Jeszcze kilka prostych słów jak tak czy nie, proszę, dziękuję, przepraszam. Umiem spytać o imię. Jak ty masz na imię?
No, więc y, nauczyłam się kilku, kilku słów, y, no alfabet, cyfry, więc na razie niewiele, ale zaczęłam się uczyć wczoraj, więc w sumie nie, nieźle jak na mnie. <laughs> Posprzątałam w pokoju i jestem z siebie dumna. Jest, y, w ogóle zrobiłam tu lekkie przemeblowanie. Y, będzie tu jeszcze bardziej, więc teraz się będę tak, znaczy mam w planach przynajmniej zebrać się i po prostu zrobić tu całkowicie wszystko pozmieniać, pochować te wszystkie bzdety do komody, z komody wywalić połowę rzeczy, bo nie oszukujmy się, nie trzymam zbyt wielu wartościowych rzeczy w komodzie. Przeczytałam książkę wreszcie. W sensie lubię czytać książki, żeby tylko po prostu, że skończyłam czytać. To nie jest tak, że wreszcie przeczytałam książkę, tylko że wreszcie ją skończyłam. Żeby nie było, bo ja lubię czytać. Ja, często, ja czytam, ja często czytam, dużo czytam. Znaczy, dużo to może nie, bo w sumie w porównaniu do innych osób, które lubią czytać, to ja dość mało czytam, ale zawsze mam książkę. Na przykład teraz mam tutaj, o może tak się przesunę, tu mam teraz na szafce książkę, bo czytałam sobie, więc to nie jest tak, że mam w dupce czytanie i w ogóle ja bardzo lubię czytać, że przeczytałam tą książkę i wczoraj miałam um, całkowite załamanie. <laughs> Jakby byłam szczęśliwa i smutna zarazem, to wszystko było takie... W ogóle się wzruszyłam. Pierwszy raz płakałam przy książce. Ja zawsze przeżywam książki, ale wtedy... Ale wczoraj pierwszy raz płakałam przez książkę. Polecam Maybe Someday dla osób y, lubiących emocje. <laughs> Nie, w sensie to jest taki romans, no nie ukrywajmy tego, to jest romans. Ale powiem wam, że ja mm, lubię, jeśli chodzi o wątek romantyczny, ale nie lubię takich romansów, że wiecie. A tutaj o dziwo było fajnie, podobało mi się, więc yy, polecam. <laughs> Każdej dziewczynie, a nawet chłopakom, którzy są bardzo emocjonalni i lubią takie książki, bardzo polecam. Zaczęłam lepić z modeliny, nie wiem, w ogóle przypomniała mi się yy, dzięki mojemu koledze w sumie rzeczy, które robiłam kiedyś. Co prawda modelina z, sprzed kilku lat, no niestety mm, trochę jej się stwardniało, więc no nie była zbytnio zdatna do lepienia. Nawet mm, sprawdzałam, czy można zmiękczyć jakoś tą modelinę i niby można, ale mi coś nie piekło. Nauczyłam się nowych melodyjek na keyboard, ogarnęłam życie, zaczęłam akceptować siebie. <laughs> Nagrałam y, film y, i miałam go wrzucić na kanał, ale stwierdziłam, że jednak y, Jednak nie, niezbytnio będzie kogoś interesować temat ym, humanisty na biochemię, więc, ym, więc taka sytuacja. <laughs> Stwierdziłam, że muszę zacząć yy, uaktywniać się na moim Instagramie, na, na moim koncie instagramowym, bo nie jestem osobą, która jakoś dużo, dużo dziela się na Instagramie, tak w ogóle to, to mój Instagram. Zapraszam i po prostu, no ja nie, nie jestem jakoś, nie uaktywniam się tam za bardzo, więc stwierdziłam, że muszę coś z tym zrobić. Um, na Snapchacie jestem dużo aktywna, może nie na My Story, ale na Snapchata też zapraszam, to mój Snapchat. Oczywiście nazwę i wszystko będziecie mieć w opisie. Mój grafik senny się dziwnie zmienił, bo y, zazwyczaj zasypiałam koło dwudziestej drugiej i budziłam się koło siódmej naturalnie. Teraz idę spać o północy, budzę się koło dziesiątej i jest dziwnie, bo dla mnie to jest strasznie dziwne, jak się budzę o dziesiątej, na, bo zazwyczaj, bo wcześniej jak nawet szłam po tej, o tej północy, to i tak się budziłam o siódmej, a teraz się budzę o dziesiątej. I w ogóle zaczęłam komponować trochę na keyboardzie i na gitarze, chociaż na gitarze nie umiem grać, na keyboardzie w sumie też nie, ale na keyboardzie, ym, no nie wiem jak to wytłumaczyć, no trochę umiem, tak dosłownie trochę. W sensie ze słuchu czasami mi się uda coś zagrać, nuty też trochę ogarniam, a na gitarze ani w ząb. Po prostu moja gra na gitarze to jest tak, kładę sobie gitarę na kolana i mam struny, co nie? I ja tu nic nie daję, nie? Nie umiem żadnych akordów, żadnych chwytów na gitarę, nie? Więc, yy, więc sobie tak brzdąkam. <laughs> Więc mm, mm, polecam. Nauczyłam się na przykład y, grać Sign of the Times i kawałek y, Wilczej Zamieci z Wiedźmina, więc... Y, ale dosłownie kawałek, taki kawalątek. Bo jakby zrobiłam to ze słuchu, więc tak trochę... No, w sensie mogłabym się nauczyć normalnie, nie wiem, poszukać w internecie, jak to gra czy coś, ale no... Jestem zbyt leniwym kluską, żeby to zrobić i by... Jestem osobą, mm, można powiedzieć, że trochę aspołeczną. Przynajmniej za taką siebie uważałam. I, i w sumie taka trochę jest prawda, bo zawsze jak się, za, zawsze jak chodziłam do szkoły, to potem po tej szkole byłam taka super wyczerpana i siedziałam całymi dniami u siebie w pokoju i na, na tym oto łóżku cudownym i nic nie robiłam, po prostu, nie wiem, robiłam zadanie, wszystko robiłam tutaj, schodziłam tylko gdy musiałam, nie? I... Ale na kwarantannie okazało się, że jednak nie do końca jestem taka aspołeczna. Pierwszy tydzień było spoko, drugi tydzień to Drugi tydzień to już były załamanie nerwowe, więc jakby z poziomu, no spoko, to pierwszy tydzień, jakby idzie git, to nagle było ziu. I samopoczucie normalnie boom, katastrofa, żu, nie? A potem zdałam sobie sprawę, że to przez to, że po prostu jest, ym, mam za mało kontaktu z, z moimi znajomymi yy, i po prostu jakby zawsze jak miałam jakiś gorszy dzień, to przychodziłam na przykład do szkoły i wiesz, i się przytulałam, coś ten i od razu mijało, w sensie, może nie od razu, ale no przynajmniej było trochę lepiej, co nie? Bo się miało tam ludzi, ciągle się coś tam się pośmiało, trochę się pozapominało o tym, a tutaj jak masz jakąś myśl, to jesteś sam ze sobą. Co prawda, no niby jestem z rodziną, co nie? Ale no jest dużo, dużo bardziej, bardziej inaczej, no po prostu... Niech ktoś powie, że mnie rozumie, okej? No jakby... Ogólnie z modeliny tworzę biżuterię i stworzyłam na przykład kolczyki i stworzyłam wisiorek, z którego jestem dumna. Wiadomo, że nie jest to, ym, nie jest to może jak Picasso, kurczę, y, ale y, no, jestem serio dumna, bo ja nie, jest, nie, nie umiem robić rzeczy, co nie? Ale ten tukan to jest złoto. W sensie jak na mnie to naprawdę nie jest źle. Ja po prostu uwie- ja uwielbiam dawać prezenty. Ludzie, którzy mnie znają prywatnie, wiedzą, że jestem człowiekiem, który jak tylko zdarzy się okazja, to by już kupował prezenty wszystkim. Ym, I dla mnie to jest naprawdę cudowne, jak przychodzę do kogoś i widzę, że jest szczęśliwy z tego prezentu i ja wtedy jestem w niebo wzięta. W niebo wzięta. I ym, jak na przykład kupuję prezent dla sióstr, to jest po prostu... Tak jest. Dobrze, więc yy, nie będę już Was tu zanudzać. Yy, zapraszam Was na yy, moją najbliższą piosenkę. Yy, ostatnio też nagrałam piosenkę, yy, Szampan, więc yy, zapraszam Was do odsłuchania, jeśli jej jeszcze nie słyszeliście. Yy, I zapraszam do mnie za niedługo, bo postaram się yy, jak najszybciej nagrać kolejną piosenkę. I do usłyszenia już za niedługo. Pa!